Piu!
Będzie piu, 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 albo pierdolnięcie tego.
Przeklinał, będzie
Metalu.
Dobrze, zapraszam wszystkich na Mega Rampę. Jest akcja gotowa, każdy powinien dostać zaproszenie. Jeśli ktoś nie dostał, to proszę o informację.
No i Allah Akbar.
Dobra, nikt nie robi
Ja powiem tak, czerwone światełko się zapaliło.
przelotu, To ja wbijam w takim razie.
Oczywiście wszystko może być wykorzystane przeciwko wam.
Ej, nie zapomnij Caesara zaprosić.
Nie, go nie.
Oczywiście, że tak.
On już dostał lotę z ekipy, więc.
Ale jeszcze potem napisał, nic nie zrobiłem.
Mhm.
Tak,
Ja
Bana dostał, czy tylko wywaliłeś?
Ej, mnie zastanawia, kto go rekrutował.
Ja jestem jednorożcem.
Dostał bana.
Dostał bana na Discordzie i został wyjebany z tego socjala.
Ale to co on w ogóle zrobił?
Wiesz co, RPG strzelił pod nogi po prostu.
No, i wszyscy zginęli.
Ale to na końcu, nie? A wcześniej to coś
No tak.
No
odpierdalał.
Też.
Powiedział.
Wiesz co?
Wjeżdżał, coś tam był.
Jak miałeś ten największy samolot, to on zwykle przylatywał nim.
No.
No.
No robił największy rozpierdol w skrócie.
Nowy, a już
Ale Kamil, powiedziałem ci już.
Może jakiś dzieciak, wiesz.
Nowy, a już stary.
Nie wiem, ja bym proponował.
Nawet nie zdążyłem go poznać. się nawet nie odezwał.
Nowy, a na emeryturze.
Nawet się odezwać nie zdążył.
No nie.
Bo to dzieciak jakiś pewnie wstydził się.
Dobra, moment, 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 moment. Czy ktoś jeszcze chce zagrać, a nie dostał zaproszenia na rampę?
Ja?
Tak.
Ja to wojsku.
Bo to przecież jesteś.
Michael nie dostał, przynajmniej z tego, co się odzywa.
No.
Ale czy chce zagrać? To jest ważne pytanie. Czy ktoś chce zagrać jeszcze, a nie dostał zaproszenia i go nie ma u nas?
No. Im więcej osób, tym lepsza oglądalność, potwierdzam.
To jest ostatni dzwonek.
Słychać mnie?
Tak.
Słychać, ale ledwo.
Kto tam streama robi? Kto robi?
Dobra, to co, startujemy, tak?
Nie, Nagrywamy odcinki.
A,
Pod, też nawet
No, startujemy.
Startujemy?
Pod
Dobra, dawaj, odpalaj. Jak coś, to dołączą podczas.
Tak.
No, tak
No średnio, ale
Słyszysz? A będą patrzeć, no.
No, zawsze w obserwatora mogą wejść.
<laughs> Dokładnie.
I patrzeć moje wyczyny. Nie, nie, nie.
Oho. Co?
Ja mam taki samochód w ogóle?
Dobra.
Kurwa.
Ej, ale to się teraz teraz się dowiadujesz, jaki masz samochód, co nie?
Ej, właśnie,
A tak w większości to czym innym latasz.
Ej, ta mega rampa to co to jest? Face to face?
A to jest to, że spadasz jakby różnymi autami i musisz do końca dolecieć, nie rozwalając się.
A, dobra.
A.
Czemu ja mam pizdę pod okiem? <laughs> O co tu chodzi?
No,
Zasłużyłeś, Adi.
My chyba tą mapę jechaliśmy.
Czy ma w powietrzu?
Tam rampa już była przecież, o minus 1000.
Ale na zimę byliśmy.
Ej, czemu?
Graliśmy.
Aha. Afera.
Afera.
Nie wierzę, afera.
Dobra,
Doceniam.
Lecę.
O,
O kurwa.
O kurw.
Dobra, poleciałem.
co to jest?
No i brawo.
Wow.
To mnie rozpierdoli.
O, brawo.
Skorbi, to ja się dzisiaj wezmę za to zdjęcie od razu, nie? Z tego zlotu.
No. Kurde. O kurde.
A ten, po offroadzie jaki był zlot?
O,
Tydzień temu był Kenzie, jaki był zlot?
German Curry. German Curry. No tam kilka
Bo też zdjęć, też zdjęć nie ma z tego.
Wiem, kilka zdjęć już zrobiłem, jeszcze kilka muszę porobić i dzisiaj będę wstawiał razem z tym dzisiejszym obecnym zlotem.
Ale motyl
Bo jakoś po prostu weny ostatnio nie miałem, wiesz?
Mhm.
Ja pierdolę.
Motyl gdzieś poleciał.
Ktoś jeszcze miał lotę dostać? W ogóle, Jeffu,
Nie ma go.
No,
przepraszam.
jestem.
Kurwa, ja wam tak, ja pierdolę taki styl, że...
Przecież ty miałeś banować od dziś, od niedawna.
Na luzie.
Ale no już chłopa... Już mleko się wylało.
Ale zawsze się człowiek stara na tych zlotach, a tu kurwa żądał dupy pod koniec, nie?
No.
Słuchajcie, starość, no co ja poradzę, no. Omskło mi się, mam Parkinsona, wiecie, o co chodzi.
Ja pierdolę, takim gównem jechać.
No
A, bo to się nagrywa. Pozdrawiam cię, Pluto.
Będzie content YouTube.
Tak. Podobno po pierwszych 2 minutach dopiero można, więc...
Ale ty, już dawno minęły pierwsze 2 minuty, już piąta jest.
A, i nowych użytkowników witam.
Ja
serdecznie
Ja też witam.
Kur, pip.
U nas.
Lecę bokiem. Umarłem, jednak nie.
A co lecicie?
Szybciej tamtym bokiem.
A to fajnie lata, ty.
Tu lecicie?
Zajebiście to lata.
Tadek, nie pchaj mnie.
Pieprzaj stąd.
Pchajcie się tam, ja mam lepszy komp.
Jak ja salta robię.
Ile expo wpada?
Akrobata się znalazł.
Ty, ja bym wolał pracę, a nie expo.
Dobra. Dobra, bawcie się, wpadłem na chwilę na zlocik, było miło, ja lecę teraz na karczmę do Mola, bo będziemy w Paydaya grali z Paszkinsem.
Dobra.
Dobra.
Dobra, dzięki, że wpadłeś.
siema.
No, trzymaj to się.
Bajo.
Hejka.
O, za pierwszym udało mi się.
Yo.
Ja też idę.
O, a chyba na Metina.
Nie, idę się położyć przed telewizor.
Na Metina.
Zostaw mnie.
W Betina będę jutro grał.
O ty! Chłopie, coś ty zrobił.
Ale leci.
Ale z siebie Tadek gałgan jest.
Ja nie wiem. Chłopie, coś ty zrobił.
No fajnie, fajnie robisz.
Ej,
Sprzątnięty.
No kurde, no chłop mi się nadział.
Jak ty wleciałeś we mnie po prostu.
Ale nie wiedziałem, że aż z takim skutkiem. Dobra, teraz autobusy.
O.
Oho!
O
Kurwa, co?
Kamikadze. Ja znowu mam pierwsze miejsce. Odczep się ode mnie.
O kurwa, lecę, bo chcę.
Ty, parówki w tym w żabce lecą. Bo większe. O kurde.
A tak to prawda?
Oła.
Chyba nie wcelowałem.
Jak te autobusy lecą, nie?
Ja
No to, kurde, no zostawcie mnie, no patrz.
Nie,
Chłopa sprzątnąłem przez was. Tego samego, co przed chwilą umarł.
Boże, te autobusy.
W grze komputerowej, pozdrawiam.
Oczywiście to wszystko dzięki wspaniałej naszej ekipie. Aż trzeba tu teraz wstawić ten.
Umieranie tako w grze komputerowej.
To się
Ta, montażysta, proszę wstawić reklamę.
To się wytnie.
Jak ci podejdzie?
Przerwa na reklamę, nie?
Tak, normalnie Polsat.
Polecamy nasze berlinki.
Znowu bym coś zjadł.
Red Bull doda ci skrzydeł, te sprawy, nie?
Tak. I to nie jeden Red Bull, Red Bull z kawą. To taki ci doda skrzydeł.
Dobra, tyłem jadymy. Oho, jednak bokiem.
Oho, No nie popychaj mnie! Jestem niestabilny emocjonalnie. Jak mam.
Aha, afera.
Zły dotyk. Boli całe życie.
No, zły dotyk dwójka. Albo cioci.
Mogę co dalej tym wózkiem się bawisz?
To ja lecę.
Kurwa, tyle wykręcała mnie.
<laughs> Co tam?
Ja powiem tak, trzecie miejsce nie jest złe. Ale lepsze byłoby pierwsze. O kur...
13, ja się na 13 bawię świetnie. Nie wiem, o co ci chodzi.
Coś ty zrobił.
Pieprzony autobus.
O kurde, widzę właśnie.
Ale Spaghetto, nie martw się, ja jestem na 12 razem z tobą, dopilnuję ci miejsca.
Dwa razy Blaze'a ściął.
Co ty robisz, Blaze?
Nie wiem, próbuję.
Nie da się tego zrobić.
O kurwa!
Da się!
Dobra, lecimy. Dobra.
Autobusem się nie da.
Da się.
Nie dolecę.
Dobra, zdobyłem autobus w końcu.
Ja już jestem jakąś wywrotką.
Cześć impostor.
Tak.
O kurde.
Dzięki Sasku za ratunek.
Ja to...
Szybciej z tą lodziarnią.
Ty ciulu kochany.
O,
O kurde, ja spadnę. Jednak nie? Wykręciłem? O fuck. Jednak spadnę.
Co te? Nie chciałeś mnie uratować, co?
A myśmy chyba już go grali kiedyś.
Tak, graliśmy go
No,
Tak.
tydzień temu? O kurde, autobus za mną. Zostaw mnie.
Jak śniegu było trochę.
No to tydzień temu. O Jezu. O Jezu, zostaw mnie.
Para pa pa pa.
Co za...
Nie ma tak łatwo.
Dobra, jadę tyłem.
Zepchnąłeś go?
Nie.
Niestety nie udało się.
Za ciężki byłem.
No brawo, brawo, Krzysiu.
Co? Co chcesz?
A nie, to Eryk.
Halo?
Ja.
Ojej.
Dobrze, że nie Caesar.
Co chcesz ode mnie? Halo?
O, dobra. Przeżyłem.
Brawo, Krzysiu, o nie.
O, Dobra,
Oj, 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 nie, nie, bokiem. Leci bokiem, leci bokiem,
Kurwa.
Dzięki! Kochany jesteś kolega.
bokiem.
Ten wózek widłowy to jest jakaś masakra.
No obróć się, obróć się.
Nie obracaj się, nie obracaj się.
Kurwa, nie!
Ale mam chęć tak was zepchać samolotem, ale nie. Bo jeszcze dostanę żółtą.
Mówisz?
To była dobra propozycja, tak słyszę.
Nie, czemu? Nie ma żółtej za to.
Nie ma?
Czyli mogę?
Albo Jeffu.
Co tam?
Ale ktoś zahaczył samolotem.
Jest żółta, jest żółta za wlatanie kogoś?
To ja.
Czemu? Nie ma.
Gdzie?
<laughs> A czemu?
A, no tak się pytam.
Dlaczego miałaby być?
A czemu miałaby być? Przecież to kurde fun to play.
No dobra.
O,
Jak komuś psycha siądzie, no to po prostu wyjdzie i tyle, no.
Kurwa. Wystarczyło powiedzenie, że nie ma żółtej, nie?
Leci samolocik.
Nie mogę się powstrzymać.
Do buzi leci ta.
Leci
Otwórz buzię.
Leci samolocik.
Leci samolot.
Oj, oj, oj.
Kurwa, zrzucił mnie. A, chłopa zniszczyłem.
Sorry, Kamil, nie mogłem się powstrzymać.
lecę.
To jest Spaghetto, od razu widzę.
Kamikadze.
Impater.
Kurwa, ten wózek jest popierdolony, nie chcę jechać.
A ten Impater to chyba nasz nowy członek, nie? Bo mnie tydzień mnie nie było, to nie wiem, co się dzieje.
Ty taki.
O, przejechałem za pierwszym. Ale mam trochę obitą ATS.
Jak i tak jestem na ostatnim miejscu, to chociaż się pobawię i poutrudniam wam trochę rozgrywkę.
O nie! Kurwa, nie punktu mi.
Tak.
Dobra, Madzi.
No ale przez to, że wy się rozwalacie tymi samolotami, wlatując w te auta, a my nie. Zazwyczaj.
Ale postraszyć można.
No.
A to
No nie, no.
Ja się dzisiaj chcę pobawić, mi tam nie zależy na zwycięstwie.
Mi też nie. A mój.
Mi zależy.
Mi tam nie zależy na kurwa.
Chuj.
Na czym?
Mi tam nie zależy na zwycięstwie, 13.
Wiedziałem.
miejsce.
O, Fortnite Bus.
Kurwa.
Leci samolocik.
Uważaj.
O, dzięki. Ktoś mnie popchnął, bo tym wózkiem to masakra.
O, dzięki.
Nie ma sprawy, polecam się na przyszłość.
Potter. Harry Potter.
Uwaga, Fortnite Bus. Padaj.
Jak głośniki ci pospadały.
Łap głośniki.
Głośniki lecą, kurwa.
O Boże, jakie to wolne gówno jest.
O! Jezu, nie wiem, jakim cudem ja to wykręciłem.
Dobra, tyłem.
O, spaghetto.
Spaghetto popełnia samobójstwo.
W grze komputerowej.
Oczywiście w GTA 5 online.
Tak, i miał pełnoletni był oczywiście. Był pełnoletni.
Tak, nowe standardy YouTube'a są złe.
Netflixa akurat, okej.
Ale tam...
Nie wierzę w to.
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zbyt dobrze lecę. Następny.
O Jezu, ja kołuję, o.
No nie nie, muszę być trzeci.
Lecimy!
Jak poleciał.
Nie, Przeleciałem.
ale wyleciał.
Nie, nie wypadł.
Kurwa.
Forever.
No miało być tak pięknie.
Dobra, lecę was straszyć. Jak wujek z wąsem.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
O, dzięki. Nie wiem kto, ale dziękuję.
Ja pierdolę.
Co wy tam na dole zrobiliście? Spaghetto!
Nie! Nie!
Coś ty tam zrobił?
Nie! Jak?
Dzięki, impostor! Nie! Jednak nie.
No bo cię zbiję.
To cię zbiję. Czym?
Kamil znowu się zmutowałem.
Pasem po dupie?
Z tą ciężarówką dzieje.
Wow. Mam starego Dafa.
Jest.
Pozdrawiamy firmę Cargo Express.
Masz Dafa starego?
Tak.
Ja pierdolę, spadłem.
I co na to twój stary w takim razie?
Ale... Kurde, chodziło mi o ciężarówkę.
O,
tak.
No twojego starego.
Bo ktoś ci
No, starego Dafa masz.
No, bardzo zły Daf. Tylko Scania albo Volvo.
Co na to stary?
Tylko Volvo.
Tylko Scania.
Scania chyba.
Tylko stary.
O nie, nie.
No, kolega wie co mówi.
Zobaczmy, co na ten temat ma Skorbit. <laughs> Jest jeszcze, czy już nie?
Nie, nie.
Skorbit jest w Niemczech.
No ale jeździ.
Czyli lubi man.
On się
Trzeba popatrzeć na zdjęcia.
Od władzy już głowa boli.
O kurwa, znowu przeleciałem. Może nie?
Ale widzę, jak tam się ładnie turlacie. Nie!
Jeff Bezos mnie pcha.
Jeff Bezos?
Jeff Bezos mnie pcha.
Zostaw go.
Będzie osami cię kąsał.
Nie, nie doskoczyłem!
O kurde, rowery teraz będą.
Najbardziej to boli.
Spaghetto, ty tam na dole na ostatnim spadłeś?
Tak.
Bo Peter...
Odbiłem się tylko od ciebie.
Ale pamiętajcie, ostatni będą pierwszymi.
Tak jest. O.
Przestrzelony.
Motor dostaje laga gry.
Motor wyszedł.
Chyba psychika mu siadła.
Psycha sitting.
O, rowerki, siema.
Krzysiowi internet nie pozwala na wspaniałą grę.
Hello?
Co? Ja żyję. Wszyscy są.
No nie.
No nie.
Ciebie nie ma.
O, Dobra.
O, Robert widzę.
Kurde.
Jeszcze brakuje, żeby Krzysio zaczął od tyłu gadać.
Tak. No dobra, rower jest easy, bo to za pierwszym razem.
Zaraz nie gadać spokojnie. Timo, ja ci radzę uważać.
Ja tylko powiem tak, nie ruszamy rowerów, okej?
Czemu?
Bo...
A co to?
Nie,
A co to, że na dwóch kołach to przywileje
Nie ma hamulców!
A, dobra.
Nie, trzy pedały, no.
Nie ma forów dla pedalarzy.
<laughs> Kurde, ja tylko szanuję LPG.
Rowerzystów.
Ja tylko szanuję LPG. A mój montażysta pewnie powie co innego. O,
Masz swojego montażystę, pozdrawiamy montażystę.
Tak. Jak mu ostatnio wysłałem...
Montażysta.
Wysłałem mu 500 filmów z Rocketa, do dzisiaj kurwa siedzi i płacze. Mówi, nie no chłopie, coś ty zrobił.
No, no. Ja do niego mówię, coś ty zrobił, chłopie, ja do niego mówię, przepraszam.
Ale ty jesteś
To jest kurwa perfidne. To jest perfidne. Pierdalaj ode mnie tym.
Weź go tam przejedź, już jadę wam pomóc.
Dobra, Ale śmieciami.
Dobrze,
Spadł chuj!
Ale to są kurwy perfidne.
Dobrze jest.
Krótko.
Baka nie ma tak łatwo.
Ale widziałem, że Magic od razu podłapał temat.
Jak się bawić, to się bawić, nie?
Jest. Od tego są wspólne grania.
Nie! Nie! Nie, kurw!
Kurde!
O, afera!
O nie, spadnę, nie. Zostaw, stój.
Ja się dalej męczę z tym przerośniętym wózkiem widłowym.
Ja jadę!
Ja jadę do tyłu. Jadę nowym manem, uwaga. Nie!
Jebane głośniki, kurwa.
Normalnie cud nad Wisłą. No nie! Zostaw mnie!
Jak wyleciał.
Zostaw!
Nie, nie, nie! A tak blisko było.
Zostaw mnie.
Tak blisko jak ja.
O, motor, rowerek znaczy.
To niezły motor.
Niezły, niezły motor.
Czemu to nie gra? No kurwa, kto się we mnie wjebał?
Ale
Prawie mnie rozdupcyłeś, nie?
Ajaj.
Nie tym razem!
A, bo to jest na dole, dobra, ty.
No cześć, Adi.
Cześć.
Gdzie jest ten punkt?
Chujec!
Ej, ja nie widzę punktu.
O, cześć Spaghetto.
Nawet o tym nie myśl.
Cześć.
O, dobrze, dobrze, w inny punkt.
Cześć.
A, ty, bo to on jest na dole.
Ale spinera mam.
Ale tam lota leci.
A te spinery najszybciej schodzą, tak to powiem.
No. No cześć.
O ja pierdzielę!
Ej, dobra, dobra. Jest w końcu.
Wywrotka.
<laughs> W końcu mówisz, że przejechałeś jedno.
<laughs> W końcu.
O nie! Uciekaj ode mnie. Tak. Tak, Sean. Uciekaj ode mnie.
O, kto jest tu w powietrzu?
No i tak jeszcze nie dogonię, nie ma jak.
No dogonisz mnie.
Kogo?
No masz.
Tego, Kubensa.
Nie! Jak wybuchłem?
Nie dam ci! Jeszcze cię specjalnie zahamuję.
O, Lobelek.
Jedź, kurwa, co ty to dopierdalasz?
Oczywiście black screen, uwielbiam to.
A jak?
Nie dam. Nie
Oho, kto tu na rowerze zapierdala?
Kurwa. Już nie.
Umarł?
Nie no, kaskaderem Red Bulla to ze mnie nie będzie.
<laughs>
Premię dostaniesz i będziesz.
O.
Uuu, udało się.